Witam ponownie na kanale. Dzisiaj króciutki film zużycia energii przez pompę ciepła. Tutaj mamy Zubadana 8 kW. Obok jest 5 kW Ecodan. Akurat dom grzeje dom. Dzisiaj na dworze jest 3 stopnie. Pogoda, jak widać, praktycznie całkowicie szaro. Zobaczymy teraz, ile ten zużyje, prawda? Pompa ciepła ile zużyje tutaj, ile ona nam zabierze tutaj z magazynu. A jak widzimy, 1126 ma zużycia. Dom ma 365. Magazyn energii jest w 80% naładowany. Ładowarka bardzo słabo daje 103 W. Inwerter 415 W. Zobaczymy to. No, tutaj mamy 375. Lekkie przekłamanie. Ale były tutaj rekordy nawet w pompie ciepła 460 W. Prawda, tak sobie pracowała. W domu oczywiście 22 stopnie, 22,5, tak utrzymuję sobie. Także na tyle. Także tutaj wystarczająco, spokojnie, prawda, ten magazyn, co ja mam na cały dom. Oprócz tego, prawda, tutaj jeszcze zużycie domu, rekuperacja, dwa telewizory, oświetlenie, lodówka, wszystkie takie rzeczy, gniazdka i gniazdka, ładowarki. Łączne zużycie domu to jest 388, pompa ciepła 1100, 1040, tak sobie wahanie, ma takie wahania. No, dziękuję bardzo. Zobaczymy, ile stopni w domu na sterowniku. O, mamy tyle.